Bëła môłô Dorotka, figranégò mia kòtka, a ten kòtek dobrze miôł i w łóżeczkù spôł. La, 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 la. Wszëtczé mëszë kòtek znôł, żódny rzecz złëc òn nie chcôł, z nima bawic chcôł sã téż, bò i mësz to zwiérz. La, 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 la.
Ptôch i drzewkò, kwiat i blónka, wszëtkò pòznac chce Werónka. Pò ùtoce pòj, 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 do zabawë biéj, biéj, biéj. Pò ùmdoce pòj, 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 do zabawë biéj, biéj, biéj. Chãtno doma ce przëwitóm, pò kaszëbskù ce pòczëtóm. Pòzni bùten pònëkómë i wesoło zaspiéwómë. Pòzni bùten pònëkómë i wesoło zaspiéwómë. Witóm cebie, drëchù drëszkù, jaż mie ceszi sã serdeszkò. Równo kùli môsz dzys lat, wiéj Werónką pòznac swiat. Równo kùli môsz dzys lat, wiéj Werónką pòznac swiat.
Pòjmë so na grzëbë, pòjmë wãdzëc rëbë, gdze jezór je glada, gdze je las. Nazbierzemë grzëbów, nawãdzemë rëbów, bãdze i dlô mëmë, i dlô nas. Hej, dliszkóm ha, hej, dliszkóm ha, la, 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 hòp, sa, sa. Hej, dliszkóm ha, hej, dliszkóm ha, la, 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 hòp, sa, sa. Chto chce nalezc grzëbë, czej jic wãdzëc rëbë,
Mùszi wstajac wczas ò pòrénôszk. Nigle słunkò wińdze, nigle wiosna przińdze, nigle òdezwie sã pierszi ptôszk. Hej, dliszkóm ha, hej, dliszkóm ha, la, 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 hòp, sa, sa. Hej, dliszkóm ha, hej, dliszkóm ha, la, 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 hòp, sa, sa.
Òd słuńca wiôlgô chëc i serców gòrąc szczec, rozpiérô wszëtczé chòc, zrobiałë so bez mòc, bò je robòtë kùńc, nôstroju w sercach wińc, we chwilã szczescô ta, co na swiat szerok szła. Niech nadzeja jidze wszãdze, chòc tak bëło, je i bãdze, że ò wicy prôcë trôd dô reszczi bez bëlny przód. Niech nadzeja jidze wszãdze, chòc tak bëło, je i bãdze, że ò wicy prôcë trôd dô reszczi bez bëlny przód. Martwi përznã ùriwôjã ùszë, bò le w halac grôd, solë dodóm wiele w krajã, bò do pôłnia jô sã mô. Bò jô mamie chcã kùsk pòmòc, chcã na pëszno wiedno brëc. Pòtim statczi trzeba ùmëc, mama bãdze ze mie rôd. Martwi përznã ùriwôjã ùszë, bò le w halac grôd, solë dodóm wiele w krajã, bò do pôłnia jô sã mô. Bò jô mamie chcã kùsk pòmòc, chòc le përznã wiedno wert, pòtim statczi trzeba ùmëc, mëma bãdze ze mie rôd. Òd słuńca wiôlgô chëc i serców gòrąc szczec, rozpiérô wszëtczé chòc, zrobiałë so bez mòc, bò je robòtë kùńc, nôstroju w sercach wińc, we chwilë szczescô ta, co na swiat szerok szła.
Niech nôdzeja jidze wszãdze, chòc tak bëło, je i bãdze, że ùtcëwi prôcë trud dôrësczi dosc bëlny przód. Niech nôdzeja jidze wszãdze, chòc tak bëło, je i bãdze, że ùtcëwi prôcë trud dôrësczi dosc bëlny przód.
Rozebewac sã, przezewiac wiedno skratno. Szpôsë prawic, figle sprawic chcemë chatno. Wergle rëszné, ùczbë drëszné sprzegac naje. Łapac chwatkò młodé latka kòcza z gnaje. Le kòżdé miłé szpòrtã bieżą swój kùńc. Czej ùczbë wszëtczé zortã czas zdążi przińc. Le kòżdé miłé szpòrtã bieżą swój kùńc. Czej ùczbë wszëtczé zortã czas zdążi przińc. Tej më w heftë ksążków szëchtë, drawò brnienié. Piãkno spiewac, mùzykòwac bëlno chcemë. Przińdząc zimã kòczë zwimë, że nóm trzeba dzejac mądrze i na lądze, i dlô nieba. Doma z mëmą baro miło, le blós jedno smùcné żëcé, chòc ju dôwno pełné bëło, tatk jesz dërchã je w robòce. Chcemë wëzdrzec, mòże prawie tatë aùto stoji bùten. Mòże w chëczë jidze drawò, pòjmò chùtkò zdrzec przez rôtë. A czej ni ma tatka doma, wiarë cos jesz mùszi sprawic, ale wieczór bãdze z nama, chòc zmãczony, rôd sã bawic. Chcemë wëzdrzec, mòże prawie tatë aùto stoji bùten. Mòże w chëczë jidze drawò, pòjmò chùtkò zdrzec przez rôtë.
Razã bëwac sã, przedzewiac wiedno Chãtno. Szpësë prawic, figle sprawic chcemë chãtno. Werble rëszné ùczbë drëszné sprzëgac naje. Łapac słodkò młodé latka kòczas gnaje. Le kòżdi miłé szpòrtë bierzą swój kùńc. Czej ùczbë wszelczi zortë czas zdążi przińc. Le kòżdi miłé szpòrtë bierzą swój kùńc. Czej ùczbë wszelczi zortë czas zdążi przińc. Tej më w heftë ksążków szczëchtë drawò biermë. Piãkno spiewac, mùzykòwac bëlno chcemë. W przédno zdrzimë, kò më wiémë, że nóm trzeba dzejac mądrze i na lądze, i dlô nieba. Doma z mëmą baro miło, le blós jedno smùcy dzecë. Chòc ju dôwno pełni bëło, tatk jesz dërchã je w robòce. Chcemë wezdrzec, mòże w prawie, tatë aùto stoji bùten. Mòże w chëczë jidze drawò, pòjmë chùtkò zdrzec przez rutë. Nié, jesz ni ma tatka doma, wierã cos jesz mùszi sprawic, ale wieczór bãdze z nama, chòc zmãczony rôd sã bawic. Chcemë wezdrzec, mòże prawie, tatë aùto stoji bùten. Mòże w chëczë jidze drawò, pòjmë chùtkò zdrzec przez rutë. A czej w dwiérzach tata stanie, wiôlgô bãdze to ùcecha, dzecë zarô skòczą na nie, bò gò mòcno chcą ùkòchac. Chcemë wezdrzec, mòże prawie, tatë aùto stoji bùten. Mòże w chëczë jidze drawò, pòjmë chùtkò zdrzec przez rutë.